Witam Was serdecznie, z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. W tym odcinku pokażę Wam, jak znakuję matki i jak leczę wcześniej utworzone odkłady. Ale na początku chciałbym Wam gorąco podziękować za miły odzew pod ostatnim filmem, za fajne komentarze odnośnie tego, co lubicie w pszczelarstwie. Może w sumie bardziej chodziło o y, prace, jakie y, lubicie wykonywać w pasiece. A fajnie wszystko skomentowaliście, dodaliście trochę takiego aspektu filozoficznego, że faktycznie y, praca z pszczołami to cudowna rzecz, że każda chwila spędzona z nimi uspokaja, sprawia, że czas zwalnia, że stres przechodzi. Ale myślę, że y, wszystko spuentuję y, cytatem, który jest w kalendarzach pszczelarskich, że Bóg stworzył pszczoły dla wszystkich, ale pieczę nad nimi powierzył nielicznym. Więc mam nadzieję, że takim pszczelarzem też sam jestem, że opiekuję się tymi stworzonkami jak tylko mogę. I fajnie, że wśród moich subskrybentów jest taka pszczelarska ekipa, z którą można wymieniać się doświadczeniami, podpowiedziami. Mam nadzieję, że dużo młodych osób postanowi zostać pszczelarzami. Bardzo Was gorąco do tego zachęcam. Naprawdę praca z pszczołami to coś cudownego. Dobra, już nie przedłużam. Zabieram się za pracę, żeby coś nie coś Wam pokazać. Mam tutaj odkład, w którym niedawno unasieniła się matka, zaczęła składać jajka. Nie ma tutaj czerwiu krytego, a jeśli jest, to nawet kilka komórek. Będę chciał tą rodzinę przełożyć już do drewnianego ula, bo mam na tym pasieczysku kilka rodzin, które no, są dosyć mocne. Muszę je osłabić i przełożę czerw kryty do tych moich odkładów, żeby się szybciej rozwinęły do jesieni. Będę szukał matki, żeby je oznakować i przy okazji będę leczył odkład kwasem mlekowym piętnastoprocentowym, żeby ograniczyć ilość warozy, żeby ta rodzina spokojnie rozwijała się do jesieni, a na jesieni przeprowadzę już takie porządne leczenie. Dodatkowo leczę odkłady, bo niektóre trafią do moich znajomych. Chcę, żeby też mia- mieli yy, pszczoły w dobrej kondycji, bez warozy. Wiadomo, że ta kilka sztuk pewnie warozy zostanie. Nie chcę stosować amitrazy, bo yy, taka osoba może chcieć nawet wziąć miód z takiej, z takiego odkładu, mimo że tam będzie co, troszkę podkarmiał cukrem, to dla siebie tam kilka słoików yy, będzie bardzo cenne. Po co znakuje się matki? No przede wszystkim, żeby je szybko znaleźć w takim odkładzie czy w rodzinie produkcyjnej.
W ciągu sezonu jest tam <laughs> około pięćdziesiąt tysięcy pszczół, więc znaleźć matkę to tam jest nie lada wyzwanie. Po co w ogóle szukać matkę? No przede wszystkim jeżeli robimy przegląd, to taką matkę jak znajdziemy na ramce, odkładamy ją do odkładówki i spokojnie możemy przeglądać rodzinę, no, będąc pewnym, że jej nie zgnieciemy. No, taka strata w ciągu sezonu to jest y, dla pszczelarza duża. Y, czasem w stanach rojowych trzeba strząsać pszczoły z ramek, żeby szukać mateczników rojowych, więc y, no, znalezienie matki szybko to jest y, super sprawa. Jeżeli rój nam ucieknie, no to też z prawa cywilnego pszczelarz trzy dni ma możliwość taki rój odebrać, żeby go nie stracić. I też jeżeli znakujemy matki, opisujemy dany ul, daną rodzinę, to wiemy, z którego ula uciekła matka i jesteśmy w stanie jakoś prawnie tam swój rój po prostu odzyskać. Również jak izolujemy matki, stosujemy izolator chmary, czy izolujemy matkę na półkorpusie, żeby nam pszczoły więcej miodu przyniosły, ułatwia to bardzo pracę. No, jeżeli tam mamy kilka uli, no to wiadomo, że nie musi być to tak konieczne, ale jeżeli ktoś ma dużą pasiekę, no to każda minuta jest cenna i chcący przeglądać taką pasiekę, to jednak znalezienie szybko matki jest tutaj sensowne. Dobra, co nam będzie potrzebne do znakowania matek? Ja używam takiego narzędzia, którym sobie tutaj blokuję matkę. Nie mam na razie takiej wprawy, żeby łapać ją w ręce i z nią tutaj coś robić, bo może mi odlecieć. Wiadomo, że matka, która składa jajka, no jest cięższa i, i nie, nie będzie tak yy, wzbijać się w powietrze, no ale szkoda ją stresować. Yy, będzie potrzebna też fajka, żeby matkę złapać na plastrze. Później matka do tego urządzenia sobie wchodzi. Zasuwam, jest tutaj taka krata odgrodowa, yy, gumowa. Jest tutaj taki tłoczek, który ma ograniczenie, że tylko do pewnego poziomu go możemy wcisnąć. Jest tutaj gąbka, żeby nie uszkodzić matki. Opalitki w tym roku mamy białe opalitki. Ja stosuję numerki. Chciałem znaleźć jeszcze takie opalitki, żeby było jeden A, jeden B, jeden C, taka numeracja. No żeby łatwiej później w razie W udowodnić, że rój, jeżeli wyjdzie z mojego ula, no to jest po prostu mój, bo jak wszyscy stosują takie opalitki, no to wiadomo, że może być z tym problem. No, kropelka w żelu, ja używam kropelki, super się to sprawdza, używałem szelaku, ale strasznie mi gubiły opalitki matki, więc wystarczy jedna malutka kropelka i, i, i opalitek się przykleja. No i zapałki, żeby łatwo było opalitek założyć na matce, ale wszystko Wam pokażę. Tu jest odkład, więc tutaj nie używam dymu, żeby matki nie spłoszyć, żeby mi gdzieś nie uciekła. No, jak znaleźć teraz taką matkę? Przede wszystkim trzeba poszukać ramek. Czasem nawet może być na powałce, więc lepiej to sprawdzać.
Trzeba szukać ramki, gdzie są świeżo położone jajeczka. I prawdopodobnie tam matka będzie na tym plastrze. No, jest tu ramka osłonowa, jest tu praktycznie sama pierzga i pokarm. Na razie sobie włożę tutaj do ula. Tutaj są larwy i wianek pokarmu. Mam tutaj mateczkę. Chodzi sobie tutaj. Zakładam na nią fajkę i czekam, aż wejdzie w głąb fajki. No, trzeba przytkać z drugiej strony palcem, żeby nam nie zwiała. I jest tutaj. Teraz tutaj odsuwam tłoczek. Czasem jak nie chce wejść, to można dmuchnąć tutaj fajkę. A ustaw się tam na dół. No, uciekaj tam do góry. O, ustawiła się ładnie. I już jest tutaj urządzenie. Dobra, w tym miejscu będę miał ul z numerem czterdzieści jeden. Fajnie sobie taką numerację też opalitkową stosować, żeby wiedzieć, z jakiego ula matka wyszła. Czasem nie jest to takie proste, bo nam wypadnie jakaś matka, trzeba mieć kilka zestawów opalitków. O. Dobra, mateczkę mam tutaj. Opalitek mam też przygotowany. Mam tutaj dwa zapałki. Dobra. Podsuwam mateczkę, tak żeby mi tutaj się ustawiła ładnie do zdjęcia. No. O. Jest teraz ładnie ustawiona. Biorę troszkę kleju. Ślinię koniec zapałka.
I numerek naklejony. Mateczka sobie tu podeschnie. Dam ją do cienia, żeby sobie tam chodziła. A ja teraz wezmę i podleczę pszczoły. Opryskam je kwasem mlekowym, tak jak mówiłem, piętnaście procent. Sam robię kwas, kupuję osiemdziesięcioprocentowy w litrowym pudełeczku. I jak opryskam pszczoły, to będzie inny zapach w ulu i spokojnie później matkę przyjmą. Specjalnie ubrałem sobie starszy strój, bo jak będę pryskał kwasem, to żeby mi później nie śmierdział. No, przeważnie takie prace wykonuję w odkładach. Mam tutaj już przygotowany kwas, jest to y, z atomizerem. O, robi taką fajną mgiełkę. I teraz tak. Biorę każdą ramkę osobno i tak z dalsza taką mgiełką trzy razy opryskuję z jednej i trzy z drugiej. Kwas mlekowy jest to naturalna substancja, która występuje w ulu. Pszczoły, pierzga przecież przechodzi fermentację mlekową. Kwas mlekowy nie szkodzi pszczołom, ale, ale uszkadza tam y, aparat gardzielowy y, warozy i taka waroza po prostu ginie z głodu, bo nie ma co jeść. O, opryskuje się taką mgiełką, żeby nie moczyć pszczół. No, trzeba też to robić z wiatrem, nie pod wiatr, żeby na nas to nie leciało. No i resztę pszczół tutaj wsypuję. Nasuwam ul na poprzednie miejsce odkładówki i pszczoły będą szukać teraz nowego wejścia.
Jeszcze taką jedną mgiełką prysnę od góry i tyle. Tu jest jeszcze na powałce kilka pszczół. No, pszczoły ostro wentylują. Mateczka już myślę, że podeschła, więc ją tutaj ładnie wypuszczę. Tu sobie weszła. No, wykonałem już zabieg. Pszczoły mają dennicę osiatkowaną, więc sobie to wywentylują. Waroza spadnie całkiem poza ul i pszczoły będą już od niej trochę uwolnione. No, przeglądnę wszystkie odkłady i na końcu będę przeglądał rodziny produkcyjne. I z tych rodzin już powkładam tutaj po ramce z czerwiem krytym. Pszczoły już mniej więcej będą wyleczone z tego roztocza i waroza nie wejdzie mi do tam, tamtych ramek. No wiadomo, wzmacniając tą ramką czerwiu, no to na pewno w niej jest też trochę warozy, ale kosztem tego, że wzmocnię ten odkład, to później i tak będę leczył na jesień. Mam tutaj rodzinę produkcyjną, w której jest matka nieoznakowana. Będę chciał ją oznakować. Jest to matka rojowa, którą prawdopodobnie wymienię na jesień, jeśli będę łączył rodziny z odkładami pomocniczymi. A jeżeli się będzie w miarę sprawywać, to, to może ją zostawię, zobaczę. W takiej rodzinie większej gorzej matkę znaleźć, bo jest więcej pszczół. Tu raczej będzie tylko pierzga, więc tu matki ciężko będzie znaleźć. Ja poddaję matki w matecznikach, więc są nieznakowane. Muszę je znaleźć w rodzinie produkcyjnej albo w odkładzie, albo w uliku weselnym. No i chyba zima będzie szybko, bo pszczoły już tak mocno kitują ule. I sprawdzałoby się to zgodnie z księżycowym kalendarzem. Wiosna miała być brzydka i była brzydka. Marzec, kwiecień, maj był taki średni. Znowu już w drugiej połowie września ma być już taka typowa jesień. Czyli pewnie z nawłocią nie poszalejemy. No jest mateczka. Tutaj sobie chodzi. Akurat w tym miejscu wygryza się czerw i matka od razu zaczerwiła wolne miejsca. Widać tu jajeczka. Matka trafia do fajki. Ja sobie tu przytykam ciałem.
No i mam tutaj już ją. Spróbuję trochę lepiej nagrać, bo przedtem nic nie było widać. No, wchodź tam. Czasem dmucham tu w fajkę. No i mateczkę już tutaj mam. Jest to rodzina czterdzieści pięć, więc szukam opalitka czterdzieści pięć. Odwracam go numerkiem do góry. Wylewam sobie tak kropelkę żelu tutaj. Nie chcę bezpośrednio na matkę, bo czasem lubi taki klej wyszczelić. Mateczkę sobie tutaj podciągam do góry. Jest już zablokowana. Biorę trochę kleju. Tutaj jest taka część matki, gdzie można przykleić. Moczę śliną końcówkę zapałka. Dociskam tutaj numerek. Puszczam i mateczka ma już przyklejony. Czasem dmucham chwilkę, żeby klej, klej szybko wysechł, bo czasem matka próbuje przecisnąć się przez tą kratę i opalitek spada, jeżeli się jeszcze nie przykleił. No, w odkładach leczyłem kwasem, więc zapach momentalnie się zmienił w ulu i pszczoły nie okłębiłyby matki. Teraz no nie, nie leczę kwasem, bo odbieram jeszcze miód z tej rodziny. Żeby zdezorientować pszczoły, bardzo mocno je, je odymię i powinny spokojnie przyjąć matkę. Mateczka już powinna wyschnąć. Tu akurat matka długo czerwi, więc raczej nie odleci, ale w odkładach i takich ulikach weselnych trzeba uważać, bo taka matka składa mało jajek, nie jest tak dobrze podkarmiona i może nam odlecieć. Uchylam tutaj kratę. Jest dosyć nieśmiała, widzę. No i już sobie weszło. Jeszcze raz podymię. Nie zdarzyło mi się, żeby pszczoły ścięły matkę od zapachu kleju. Składam miodnie z powrotem. I to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.